Cześć, witajcie. Dawno nic nie nagrywałem, więc czas wrócić do tego zwyczaju. Dzisiaj zajmiemy się ponownie boneIO, ponieważ wypuściliśmy już wersję ESP boneIO i już trafia powoli do pierwszych użytkowników. Postanowiłem rozpocząć taki cykl filmików, które pokażą i ułatwią pierwsze uruchomienie i generalnie korzystanie z tego urządzenia. Dzisiaj pierwszy filmik, zajmiemy się unboxingiem, czyli zobaczycie, co przychodzi w paczce, jak to wygląda i pierwszym uruchomieniem sterownika. Także zaczynamy. Zobaczcie, tutaj mam taką paczuszkę, tak to wygląda, w takiej formie do Was przyjdzie. No i zobaczmy, co jest w środku. Muszę to delikatnie otworzyć, bo to paczka, która <laughs> do kogoś z Was pójdzie. Także nie chciałbym tu niczego zniszczyć. Dobra. No jeszcze tutaj. Ciach. Ciach. No i zobaczcie, co my tu mamy. Tak, instrukcja, Quick Start Guide po polsku, który napisaliśmy dla Was. No i sam sterownik, tak, zapakowany dokładnie w folię bąbelkową. I to jest w zasadzie wszystko. Dobra, spróbujmy to jakoś rozpakować. O, pyk, pyk, pyk i pyk. I tak to wygląda. I trochę jeszcze jakichś paprochów się tutaj zebrało. Także mamy sterowniczek boneIO ESP z opisami plus instrukcja. No dobra. A więc spróbujmy według instrukcji go uruchomić. Zobaczmy, co tu jest napisane. No przede wszystkim pamiętajcie, że urządzenie działa, może przełączać obwody 230 V, więc bardzo uważajcie, korzystając z niego. I co my tu mamy? Mamy opisane, jak zamontować na szynie din. Już tu pokazywałem kiedyś w filmiku. Generalnie zapinamy to od dołu, tak? Czyli najpierw pod szynę tymi dwoma tutaj uchwytami, powiedzmy sobie, podbijamy. One się naciskają i wtedy zakładamy jakby górę. Dobra. Później mamy podłączenie modułu do zasilania i sieci LAN. Ok, ja sobie tutaj już przygotowałem stanowisko moje testowe. Tutaj jest ze sterownikiem BBB. Mam tutaj LAN.
Tylko sobie tu przeciągniemy, także podłączamy. Niestety trochę odwrotnie jest tutaj LAN wpięty. LAN wpinamy tutaj, gdzie jest oznaczenie LAN, tym takim dzędzelkiem do góry. No i musimy wpiąć jeszcze zasilanie 24 V. Polecamy taki zasilacz, zobaczcie, Meanwella. To jest model, nie wiem, jaki to jest model, nie pamiętam. W dokumentacji na stronie napisaliśmy to, no 36 watów ma, tak? Taki zasilacz spokojnie utrzyma nawet i dwa sterowniki w pełni obciążone. No i teraz musimy tutaj podpiąć pod gniazdo PSU24 zasilanie sterownika. Zobaczmy, czy tak to opisaliśmy w instrukcji. Tak, LAN tutaj, zasilacz tutaj. I możemy robić pierwsze uruchomienie. Zobaczmy w takim razie, co się stanie. Mam nadzieję, że nie spalę sterownika. <laughs> Ale nie, czerwony do czerwonego, czarny do czarnego. Wszystko się zgadza. O, zobaczcie. Działa. Wystartował. Już się połączył z siecią LAN. Zobaczcie, tutaj na wyświetlaczu możecie zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie jakkolwiek widać, ale spróbuję to pokazać. Zobaczcie. Na pierwszym ekranie macie widoczny właśnie adres IP, który uzyskał z DHCP sterownik. I co więcej, jeżeli macie w sieci Home Assistanta, no to teraz się przełączmy do niego, bo sterownik powinien być od razu widoczny w tym Home Assistancie. Dobra. Zobaczcie, ja tutaj mam na ekranie już wyświetlonego Home Assistanta, który wymaga aktualizacji, ale to nie jest ważne. Wchodzimy w urządzenia i usługi. No i jeśli, o już zobaczcie, już jest wykryte boneIO esphome. Jeżeli macie właśnie dodatek esphome zainstalowany do Home Assistanta, no to takie nowe urządzenie od razu nam się tutaj zgłosi. I to właśnie jest opisane tutaj w instrukcji. O, zgięło mi się, przepraszam. No więc klikamy konfiguruj. Czy chcesz dodać węzeł esphome do Home Assistanta? Zatwierdź. OK, zakończ. I zobaczcie, mamy już tutaj dodane, zgłosił się. Możemy sobie Przełączać już przekaźniki, konfigurować inputy. Zobaczcie, wszystko ładnie działa. Możecie sobie od razu przetestować, czy wszystkie przekaźniki działają. Zobaczyć, czy wszystkie sensory są widoczne, tak. Tutaj mamy pokazane, ile sterownik, jakie napięcie dostał, ile bierze prądu, ile powiedzmy mocy zużywa, tak. No i stan inputów, jeszcze temperatura płytki dolnej. I to jest w zasadzie tyle na ten moment. Już od tej pory możecie konfigurować sterownik, a w kolejnym filmie pokażę kolejne elementy systemu i jak to dalej konfigurować. Na ten moment tyle. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Generalnie na kanale będzie oddzielna playlista dla sterownika opartego o ESP i dla sterownika opartego o BeagleBone'a, żeby się to nie mieszało, bo jednak trochę konfiguracja jest inna. Także już powinniście takie playlisty widzieć i w tej chwili postaramy się ten sterownik ESP możliwie jak najlepiej opisać, no bo on jest powiedzmy czymś nowym i tego najwięcej obecnie wypuszczamy. No dobra, na ten moment to by było na tyle. Do zobaczenia w takim razie w kolejnym filmie. Subskrybujcie kanał. Jeżeli sterownik Wam się też podoba, to pochwalcie się nim na innych kanałach, na jakichś grupach. Zawsze to gdzieś tam lepiej dla rozwoju projektu. No dobra, do zobaczenia w takim razie w kolejnym filmie. Cześć!